Mbappe trafił do szpitala. Gwiazdor Realu Madryt zmaga się z infekcją przewodu pokarmowego. Kylian Mbappe został hospitalizowany w Stanach Zjednoczonych z powodu problemów z układem pokarmowym. Francuski napastnik Realu Madryt, który bierze udział w klubowych Mistrzostwach Świata FIFA dwa tysiące dwudziestego piątego roku, nie wystąpił w pierwszym meczu królewskich z Al-Hilal jeden do jednego. Nasz zawodnik Kylian Mbappe ma silne zakażenie przewodu pokarmowego i został przyjęty do szpitala, gdzie przejdzie szereg badań, a następnie zostanie poddany odpowiedniemu leczeniu, poinformował Real Madryt w oficjalnym komunikacie. dwudziestego szóstego piłkarza jest uznawany za jednego z najlepszych piłkarzy na świecie. W sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku został królem strzelców La Ligi, wyprzedzając między innymi Roberta Lewandowskiego z F C Barcelony. Na ten moment nie wiadomo, czy Mbappe będzie gotowy na kolejne mecze turnieju.